Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Cowboy Life Simulator. No proszę Państwa, mamy tutaj temat tego krzemienia, tak? Ponieważ, no właśnie, było powiedziane, że trzeba go zdobyć, aby ukończyć ognisko. No i tutaj pod C widzimy, że w kilku miejscach wokół jeziora występują złoża krzemienia. Krzemień możesz pozyskać za pomocą młotka. No to młotek mam. No ale trzeba jeszcze wydobyć. No i dobra. Udało się. Pięknie. Czyli nie kilofem. No w porządku, dokończmy.
Just unlocked the building plan. Now to find the time.
Piękna sprawa.
And the wood.
No dobrze, nie wiem, co on tam powiedział. Zdobądź krzemień, to tam 4 na 5, czyli to zadanie jeszcze się nie skończyło. Więc jeszcze musimy wziąć. O, dobra. Teraz tak. Mamy zbudować miejsce do spania. Musimy zbudować miejsce do spania. Po zebraniu niezbędnych materiałów przejdź do panelu budowy za pomocą klawisza F. No dobra, w porządku, tylko to miejsce do spania. Co to znaczy miejsce do spania? Bo jak dla mnie to może być jakiś materac tutaj, nie? Natomiast farma. O, podstawowe łóżko. No może być. Musimy mieć słomę i 3 patyki. 3 słomy. Dobra. Ale słomę. Jak zdobyć słomę? Kurczę, bladerz. Czekajcie. Tam coś jest. Słomę. Chyba wystarczy wziąć, nie? Czy da się ręką? Dojrzała pszenica. A, to chwileczkę, chwileczkę, uno momento. Bo to nie wiem, czy to... No tak, chyba o to chodzi. Dobra, no to bierzmy. Elegancko. Nasiona pszenicy. Użyj sierpa, aby szybciej zbierać plony. Moment, moment. Do rekultywacji. O, proszę bardzo, czyli jakieś rolnictwo tutaj wchodzi w grę. Okej. Ale słoma została zdobyta, proszę Państwa, także dobrze. Tutaj mamy jakąś skrzynię. O, nasiona konopi. Można zasadzić na polu. Spokojnie. A to nasiona kapusty. Piękna sprawa. Dobrze. Tutaj studnia jest spalona studnia. No dobrze. Szanowni Państwo, wydaje mi się, że po kolei, po kolei, bo nie da się wszystkiego. To teraz weźmy młotek, jakaś miejscowa do spanka tutaj może stanąć, tak? O, może tak przy ognisku będzie cieplej. Zobaczmy. I Elegancko. Potrzeby i statusy.
More sweat than I'll admit, but sure feels like a beginning.
Matko i córko, no on gada. Ja nie wiem co. Miej oko na swoje potrzeby, odwodnienie i głód mogą zabić. No właśnie. Statusy postaci. Możesz dowiedzieć się więcej o aktualnym statusie swojej postaci, najeżdżając na nią kursorem myszy w panelu ekwipunku. No i to jest oczywiście jak najbardziej zrozumiałe i jasne. Złamana kość, no pijany, albo infekcja. O. No dobrze, złamana kość, no to ten usztywniacz tutaj zadziała, tak? Pijany, no to podejrzane aha, usuwane przez podejrzane lekarstwo i eliksir trzeźwości. Natomiast infekcja obniża maksymalne zdrowie. Mhm. 4 niewyleczone infekcje zabiją cię. Użyj antybiotyków, aby się wyleczyć. Usuwane przez bandaż z walerianą i przez penicylinę. No tak, no tak. No dobrze, dobrze. Musimy... No to coś czuję, że zaraz będziemy zainfekowani po nocy tutaj. Stwórz krzemienną siekierę. Dobra, a jak się to tworzy? Czy to już jest odblokowane tu? Tak. Ona nie wygląda na krzemienną. No i teraz będziemy musieli, proszę państwa, łupać drewno, te drzewa ścinać, tak? Nie musisz czekać, przedmioty będą wytwarzane nawet jeśli zamkniesz to okno. Ale ja bym chciał patrzeć, kurczę, no. Dlaczegoż to? Miałbym to zamykać. Dobra, tutaj słoma, okej, tutaj mamy chwasty. O, a te chwasty to one się do... A, do kompostowania. Okej, no to też przydatne. Nasiona pszenicy, tak, to jest bardzo ważne. Siekierę dajmy sobie na piątkę. Każą nam zdemontować spalone budynki. Aha, dobrze. Trzymaj młotek w dłoni i przytrzymaj klawisz, patrząc na budynek, który chcesz rozebrać. Dobra. No musimy od początku sobie chałupę postawić, bo niestety ona w dziwnych okolicznościach spłonęła w związku z powyższym. Tak, ja bym bardzo chciał to oczywiście kontynuować. Dobrze. Bardzo ładnie. Elegancko. Komin też. I podłoga. Dobrze, zdobądź lepszy młotek, aby odzyskiwać surowce podczas rozbierania budynków. Na spokojnie. Zdemontuj spalone budynki. A, jeszcze tutaj. Dobra, nie ma problemu. Rozbierz spaloną szopę. No to ja nie wiem, dlaczegoż to mnie ciągle pyta, kiedy ja chcę to zrobić. Oczywiście, no jestem świadomy. Ale dobra, może lepiej niech pyta. Zdobądź drewno poprzez ścinanie drzew. Mam 10 drzew ściąć. O ty panie mój. A ja nie chciałem sobie tutaj kasować tego lasu. Pytanie, czy jeżeli to jednak zrobię, no bo jest najbliżej.
To czy on odrośnie? Ale w porządku. Mamy siekierę, iglak. Aha, to po prostu iglak. Okej. 4 uderzenia? Tak jest. Może...
So does it make a sound when it falls, or is that just me?
Dobra. Jak dalej? Dobrze. To jest już kłoda. To jest już gotowa kłoda. W porządku. Jak się to teraz będzie zachowywało? Schowajmy sobie siekierę. Znaczy to jeszcze muszę... Czekajcie, czekajcie. Czy to jeszcze muszę łupać? Nie, to już jest gotowa kłoda, tak? To jak się to teraz będzie zachowywało? Mhm. A, słuchajcie. To dziwnym trafem te kłody są przeliczane ciut inaczej. <laughs> To jedna kłoda to nie jest w rzeczywistości jedna kłoda. Tylko jest ich więcej. 3. Dobra, niech to spadnie. Nie podchodźmy, bo ja nie wiem, co się stanie. No nie chciałbym na wstępie być zabity przez drzewo. Ale dobra, mamy. Zbuduj mini tartak. O, ciekawe. Dobrze, dobrze, ale nie chowaj mi tego, bo ja czytam. Po zebraniu niezbędnych materiałów przejdź do panelu budowy za pomocą klawisza F. Dobra. Czyli potrzebujemy młotek. Zbuduj tartak. Dobrze. Mini tartak, tak? Mini tartak. To gdzie ja to mogę postawić, powiedzmy? No, a, jeszcze jedna kwestia. No bo to jest niby otwarty świat, tak? O, patrzcie, kapucha. Czy ja mogę dowolnie budować? To mnie interesuje, bo ja bym sobie chciał tartak zbudować tutaj, gdzie drzewa, powiedzmy, tak? A nawet po prostu bliżej tam lasu. I teraz F, produkcja. I czy ja to gdzieś tu znajdę? Mini tartak, tak jest. No po prostu no taki stół. Mogę, proszę państwa, mogę. Elegancja Francja. No i bardzo dobrze. To postawmy gdzieś tutaj. O. No, synek. Okej.
Trees, meet your destiny.
Już, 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 już. Stwórz krzemienną piłę. Dobrze, nie ma problemu. Krzemienna piła. Jeszcze tego krzemienia troszeczkę mam, więc elegancko. Ojejku, kochany synu, idź mi.
Te badyle mogę tutaj dać, te kłody też mogę tutaj dać i ta piła niech będzie pod szóstką. O, poziom drugi farmy. Dobrze. Co oni tam chcą? Stwórz deski w mini tartaku. Jak się to teraz robi? Tnij E. Okej. O, tutaj wymagane narzędzia. Piła. No to takową posiadam, tak? To daję, tak? Dodatkowo gniazda wejściowe. No to chciałbym... Rozdziel. O, bardzo fajnie. 4 na początek tylko bym chciał. Ej, to się samo robi. Aha. Patrzcie. W życiu nie przypuszczałem, że jeszcze kiedykolwiek w życiu będzie można doznać automatycznego rżnięcia. I to piłą. No ale dobra. Ale coś długo to robi. Jak to wygląda? Aha, no tak, no bo on ma 4 kłody. Czyli po 3 deski dostajemy z takiej kłody, z tego co widzę. No dobrze, czyli 12 desek będziemy mieli. Ciekawy jestem, na co mi to starczy. Przekształca kłody drewna w deski. Mhm. No już kończymy. Jest godzina 17. Musimy oczywiście patrzeć też na nasze statystyki tutaj, czyli głód i pragnienie.
New plans.
Bo no, pragnienie leci troszkę. Dobra. Zbuduj stół warsztatowy. Nie ma problemu. Wydaje mi się, że też można by tutaj go machnąć. Stół warsztatowy. I co, do czego to mi się przyda? Aha, tutaj piła jest potrzebna też. No dobrze, weź tę piłę, synku. A nie ma piły? <gasps> Piła się... To się zużywa? O, sześć ty. Czekajcie, to nie wiedziałem. No bardzo ciekawa sytuacja nastąpiła. Nie przypuszczałem, że piła się zużywa. No dobra. Okej. Złap je wszystkie.
Simple table, but it's all potential.
Dobra, o co chodzi z tymi wnykami? A, czyli tutaj będziemy zastawiali sidła, tak? Mhm. Wnyki pozwalają ci łapać zwierzęta na jedzenie, zabijając je. Aha. Ich zaawansowana wersja pozwala łapać żywe zwierzęta, które możesz później przyprowadzić na swoją farmę, przypisać im miejsce w zagrodzie i zbierać zasoby od nich. A, ciekawe. Gdzie je umieścić? Wnyki mogą być umieszczane poza twoją farmą. Wystarczy wyjąć je z ekwipunku i użyć mechaniki dekoracji, aby położyć je na ziemi.
O matko i córko. Ale pamiętaj, żeby je rozstawiać z odstępami. Zbyt wiele sideł w jednym miejscu zmniejsza ich skuteczność. Wnyki można złupić i zresetować ponownie, wchodząc z nimi w interakcji po zebraniu łupów. Aha, aha. Takie chocki, klocki. No dobrze. Zbuduj nowy dom i mamy stworzyć wnyki. Wiecie co? Łopata. Łopata pozwala tworzyć i niszczyć pola. No pole to się przyda zdecydowanie. Aby wysiać nasiona, użyj worka z nasionami, wskazując pole. Jakość zbiorów. Aby uzyskać plony jak najlepszej jakości, uprawiaj je w nawiezionej ziemi. Podlewaj je często za pomocą konewki i używaj najlepszej motyki, jaką możesz zdobyć. Dobrze, to na spokojnie. To na spokojnie. Te wnyki mnie interesują. Wnyki... O, tu. Dobrze było, dobrze było. Crafting. Wnyki. Co jest potrzeba? Patyk oraz dwie jagody. Czyli musimy wybrać się na jagody. A te poprzednio znalazłem nieco dalej. Która jest godzina? Godzina jest 17:30, więc zbliża się nocka. No tak, ja jagody niestety zjadłem, kurczę, i teraz problem jest w tym, że ich nie mam. <laughs> No ciekawe. Bo niby te krzaki, one wcześniej jagody miały, znaczy miały tamte, ale tego typu krzoki, nie? A teraz widzę, że nie ma. O, co to jest? Piórka. Może się przydać, słuchajcie. Może jakieś strzały, może coś w tym stylu? Oj, kurczę, blade. Już mnie straszy ten dźwięk, to tak na poważnie. No, pytanie brzmi, czy ja tu jeszcze gdzieś... No, jagody było widać. Zbierz patyki. No dobrze, my za to wszystko dostajemy tutaj expa, więc prawidłowo. No, szukam jagód i widzę, że popełniłem kolosalny błąd, że ja te jagody zjadłem. Ha, niebywałe. Niebywałe. A jednak jeść coś trzeba, prawda?
Jeść coś trzeba. O, są! O, uratowany, uratowany, bardzo dobrze. Czyli nie na wszystkich krzokach jagody się trafiają. Ile mam? Jedną. Oj, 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 będzie bardzo, bardzo ciężko. Będzie bardzo ciężko. No nic, szukajmy dalej, szukajmy dalej. Być może gdzieś się jeszcze coś trafi. No, jeden krzok z jagodami znalazłem, no ale to jest zdecydowanie za mało. Potrzeba jeszcze jednej jagódki, aby można było te wnyki zrobić, nie? <laughs> Jak rozglądam się, patrzę, a nie chcę też zbyt daleko się zapuszczać, bo nie wiadomo, czy tutaj jakiegoś dzikiego zwierza nie będzie, a ja uzbrojony nie jestem w jakieś takie, jakąś taką broń, która by, no wiadomo, mogłaby mi pomóc w tym.
Getting real thirsty out here.
Spragniony się robisz? No ja mam tutaj niby wodę. Oj, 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 ale ty nie wypij wszystkiego, synu. Czy ja bym mógł przykładowo pić wodę z tej rzeki, bo to może się okazać, że będzie infekcja właśnie od czegoś takiego, od takiego kroku. To by może trzeba było ją przygotować. To są tylko spekulacje, bo nie mam pewności, ale jeśli przygotować, to w czym? Garnek by się przydał. Ale nie ma. Kurczę, tak samo jak nie ma jagody. Cholerny świat i przeklęte krowy. Ajajajajaj, proszę państwa. No, nie jest zbyt ciekawie. Jeszcze raz wejdźmy w ten crafting. No tak, jeszcze jedna jagódka. Mam tylko jedną. No jakim cudem? Bo to jest, czekajcie, to jest lato, czy jak to traktować, kurczę? To uważać za lato, a latem jagody przecież są. O, są, dobra. Jest jeszcze jedna. No, biednie z tymi jagodami, biednie. Ale mamy. Dobrze, moja farma jest... Czekajcie, tam to chyba nie jest moja farma. Tam jest moja farma, dobra. To my wnyki postawmy może... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzie by można było wnyki postawić? Stwórz wnyki. Najpierw je stwórzmy.
Oj, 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 ale powoli strasznie. No, 7 godzina, 19, nie? Buroka zebrałem. Co my tutaj z nim możemy zrobić? Kompostowalne, żywność, jedzenie dla zwierząt. Plus 15 głód, plus 15 pragnienie. Ale pytanie brzmi, czy ja to mogę na surowo po prostu wtranżolić? Bo jeśli tak, to chętnie. Może nie teraz, ale nieco później. Tutaj mamy 20 głód. No, czyli ten burak to taki jest całkiem, całkiem, bym powiedział. Ale jagody to takie kiepskie troszkę były. Gdzie mogę postawić wnyki? Myślę, że chyba tutaj będzie dobre miejsce. Chyba będzie dobre miejsce. Poczekam tylko, aż się skończą. Tutaj jeszcze krzemień mógłbym w międzyczasie wydobyć. Dobra. No, bo to się zaraz zapali, kurczę, i będzie po lesie. Dobra. Krzemień się przyda, bo jeżeli tutaj takie rzeczy jak piła się zużywają, no to wiadomo. O, zbierz wnyki. Dobra, stworzyłem wnyki, okej. Zastaw wnyki. No, no, no. Poustawiaj je daleko od farmy i w pewnej odległości od siebie nawzajem. Aha, daleko od farmy to ile to jest daleko? Mnie się tutaj żaden znacznik nie wyświetla. No dobrze, to propozycja jest taka, no skoro daleko od farmy, a ja nie wiem, ile to jest daleko od farmy, bo dla mnie tamto to już było daleko, to mogę przykładowo postawić tutaj, tak? O! Tam ktoś jest chyba. Była mowa o tym, iż kopalnie zostały zajęte przez rzezimieszków, więc może ja się będę trzymał z daleka jednak od takich miejsc, na razie przynajmniej, na razie. Ale muszę znaleźć dobrą miejscówę na te wnyki nieszczęsne. O, jeśli postawiłbym je tutaj, to byłoby miło. Dobra, i teraz tak. Była mowa o dekoracjach jakichś, tak? Czyli co, ja młotek potrzebuję? I dekoracje? To nie ogrodzenie. Nie, to nie to. Kurdeż. Wnyki.
I upuść? Czy jak? Wiecie, a jak szóstkę wezmę? Aha, przytrzymaj prawy przycisk myszy i puść, by zastawić wnyki. No dobra.
Well, let's see if this catches anything.
Dobra, każą nam, proszę państwa, złapać to, co w te wnyki się złapało. Przy czym oczywiście raczej trzeba przeczekać nockę. O, zając. Zajączek. A co mnie tu? No co ty? Co to miało znaczyć? Nie rozumiem, dziwne. A może to są granice mojej... Aha, dobra, to są chyba granice mojej działeczki. Albo coś innego. No, szczerze powiedziawszy, nie mam bladego pojęcia. Czy ja mogę spać? Myślę, że można. Do której godziny? Śpij do rana.
Time to let the dust settle <clears throat> and the eyes shut.
Mhm. Pobudka o 6, myślę, że tak, żeby widno było. Środa, dzień drugi. Środa to wiadomo, jaki jest dzień. Jest to środek tygodnia.
Well, this is bad, but it could be worse. Like if the house burned down twice. Oh, no use standing around. This place isn't going to rebuild itself. Guess I'll head to town, talk to the sheriff, grab some supplies, and figure out where to start. I've been through worse, and if I play my cards right, maybe I can make something decent out of all this. First step to starting fresh, see if that old mailbox has anything useful, or at least not more bad news. And one more thing. Looks like someone's waiting by the lake, looking nervous. Might be worth heading over to see what's going on.
No, ciekawe, ciekawe. No dobrze, skrzynka pocztowa. To twoje okno na świat. No i bardzo dobrze. Czytaj pocztę. Aha. Aha, aby otrzymywać ciekawe zadania, proszę państwa. A także korespondencje i powiadomienia. No dobrze, będziemy musieli o tym pamiętać. Poczta oraz prośby od sąsiadów. Wiele postaci będzie wysyłać ci listy lub prośby dotyczące określonych przedmiotów. Nie wahaj się wyrzucać swojej starej korespondencji. Nie martw się, nie będziesz mógł wyrzucić niczego godnego uwagi. Dobra, nie ma problemu. No, ciekawe, ciekawe. Dobrze, mamy spotkanie, mamy też te wnyki, które musimy oczywiście sprawdzić. Ale to w kolejnym odcinku. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście należy do was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.